Cześć, dzisiaj książka Malcolma Gladwella z serii Punkty Przełomowe. Jest to książka pod tytułem Poza schematem. Sekrety ludzi sukcesu. Ja niechętnie sięgam po książki, które mają na okładce słowo sekret, tajemnica, jakieś tam mystery i nie wiadomo, o co chodzi. Przeczytaj, a dowiesz się, co robić, żeby być super bogaty, super sławny i szok. A tutaj w tej książce to okazuje się, że to jednak jest nieprawda. Naprawdę super napisana książka, technicznie bardzo fajnie się czyta, bo jest zwięzła w sobie, zawiera dużo szczegółów, ale też nie rozwodzi się autor nad jakimiś takimi konkretnymi osobami zbyt długo. Stara się nam pokazać jak najwięcej tych schematów, które w życiu się pojawiły i możemy się dowiedzieć tutaj, jaki wpływ ma na przykład matematyka na pola ryżowe, jaki wpływ ma i współczynnik ilorazu inteligencji na nasze życie, czy tak naprawdę to, że mamy wysoki poziom IQ, tak naprawdę pomaga nam w życiu, że jesteśmy lepsi, będziemy sławni, będziemy bogaci, będziemy super mądrzy. Czy wypracowanie 10 tysięcy godzin, tak jak w przypadku na przykład Roberta Kubicy, pomoże nam osiągnąć sukces, czy na przykład data urodzenia jakoś wpływa na to, że jesteśmy lepsi albo mamy lepszy start. To wszystko jest wytłumaczone w tej książce, naprawdę warto przeczytać. Połamane tutaj są na drobne kawałeczki, schematy, które są tak oklepane w telewizji, w jakichś krótkich zajawkach w internecie, gdzie każdy z nas zna historię Billa Gatesa, jak to on rzucił szkołę i założył firmę, ale nie wiemy, jakie było tego tło, podłoże i dlaczego tak się stało. Tak samo na przykład każdy z nas zna The Beatles i wie, że no grali chłopaki, razem się skumali i w ogóle było super i tak fajna bajeczka, ale o co chodzi, jak to wszystko powstało, jakie były tego przyczyny, jakie było tło przede wszystkim, skąd ci ludzie pochodzą, to tutaj jest bardzo istotne i Malcolm Gladwell bardzo skrupulatnie się zagłębia w temat, z takim swoim tym językiem, <laughs> takiego troszeczkę taki humorystycznie trochę próbuje podejść, troszeczkę technicznie, troszeczkę psychologicznie, to wszystko jest tak ładnie poskładane w całość, dobrze się to czyta, to nie jest taki typowy poradnik, to nie jest taki, nie wiem, <laughs> historia miłosna, czy jakaś taka powiastka. Dobrze sklecone razem, to wszystko jest przeplatane. Dobrze, Malcolma Gladwella ogólnie dobrze się czyta, każdy czeka na kolejną jego pozycję. Gościu ma naprawdę swobodę wypowiedzi niesamowitą i polecam gorąco książkę z serii Punktów Przełomowych. Mam jeszcze na półce inne z tej serii i na pewno je przeczytam.
Ja osobiście polecam. Zaglądajcie na stronę, na moim tym blogu, też jest troszeczkę opisane tej książce, troszeczkę więcej tam szczegółów. Można sobie poczytać. Zapraszam też na Face'a i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!